W sobotę 28 marca na terenie targowiska miejskiego w Czarnem odbyła się pierwsza edycja Czarneńskiego Kiermaszu Wielkanocnego. Lokalni twórcy wyrobów rękodzielniczych ponownie mogli zaprezentować swoje unikatowe wyroby. Jarmark odbył się pod patronatem burmistrza Czarnego Piotra Zabrockiego.
Ja już jestem zadowolony, że tylu wystawców pojawiło się, że tyle osób wystawia swój towar, który jest własnoręcznie produkowany, własnoręcznie przygotowywany przez wiele godzin, nawet nocnych. Chciałbym Państwa zachęcić nie tylko do oglądania, ale szczególnie do kupowania, ponieważ to są nasi lokalni przedsiębiorcy, a lokalnych przedsiębiorców wszyscy powinniśmy wspierać, ponieważ daje to rozwój naszego miasteczka. Myślę sobie, że każdy coś dla siebie znajdzie. Mamy dość bogatą ofertę, jeżeli chodzi o produkty, jeżeli chodzi o także artykuły spożywcze, a także artystyczne zajęcia, które tutaj dla dzieci odbywają się w namiocie, więc przybywajcie Państwo z dziećmi, z całymi rodzinami, przybywajcie i uczestniczcie w naszym pierwszym kiermaszu wielkanocnym.
Zapraszam dzieci, zapraszam rodziny na warsztaty rękodzielnicze, warsztaty o charakterze wielkanocnym. Będzie można ozdobić jajeczko wielkanocne, będzie można nauczyć się wyplatania palmy wielkanocnej, wykonania palmy. Taką palmę będzie można sobie zabrać do własnego domu, jutro przy okazji poświęcić z okazji Niedzieli Palmowej. Będzie można również uczestniczyć w warsztatach ceramicznych. Państwo Szyszka zapraszają również Wszystkie dzieci pod namiot, te, które chcą sprawdzić swoich sił w wykonywaniu garnków glinianych. Zapraszamy wszystkich chętnych dzieci, mamy z dziećmi, babcie z dziećmi pod nasz namiot. Będzie można się ciekawie pobawić, wspólnie popracować, zabrać do swojego domu pamiątkę.
To te tradycje, które tu demonstrujemy, które też między innymi kolega w 95 roku pracował u mnie, u nas przekazywana jest pokolenie na pokolenie. Dzisiaj jesteśmy wspólnie z synem, z Jarkiem. Robimy takie prace do 180 cm. Mamy swoje Stowarzyszenie Twórców Ludowych w Lublinie. Proszę Państwa, zostało garncarzy w Polsce 21. W 80 roku nas było 2300. Okres transformacji oraz chińszczyzna spowodował, że zostało nas tak mało. Ale teraz od 4 lat daje się zauważyć powrót ludzi ponownie do natury.
Warsztaty rękodzielnicze oraz garncarskie to nie jedyne atrakcje, jakie czekały na mieszkańców w ramach pierwszego czarneńskiego kiermaszu wielkanocnego. W imprezę włączyli się także bracia ze Strzeleckiego Bractwa Kurkowego z Czarnego. Dzięki nim można było wziąć udział w strzelaniu do jajka wielkanocnego. Na najlepszego strzelca czekała nagroda w postaci ręcznie wykonanej sowy. Z kolei Czarneńskie Centrum Kultury dokonało rozstrzygnięcia konkursu na kartkę wielkanocną. Na autorów najciekawszych prac czekały nagrody.
Podziękowanie.